Cześć wszystkim, z tej strony MrDraco, to jest kolejny odcinek Minecraft Forever, czyli mojego survivalu. Wiem, że dawno tych odcinków tutaj nie było, ale jakoś właśnie nie miałem pomysłu, żeby to nagrać i już w końcu jesteśmy, okej. Pokażę wam, co udało mi się wybudować. Jest to plac z... Kurczę, z którego odcinka Minecraft Kreatywny, nie pamiętam. W każdym bądź razie z tego odcinka, w którym był plac Świętego Piotra. Teraz wam pokażę jeszcze parę nowości, których tutaj mam. Otóż mam kota Kajtka, który mnie jakoś teraz widzę nie lubi. Nieważne, okej. I mam też żółwia Todora. Trochę urósł, skubany się widzę zaciął w klatce schodowej. Ale nieważne, idziemy sobie stąd. Jak widzicie, mam tutaj przygotowane parę itemów. Otóż już wam pokazuję. Są to diamentowe, ulepszone rzeczy. I mamy też oczy kresu. Dlaczego? Bo w dzisiejszym odcinku będziemy zabijać smoka. Zresztą sami się o tym przekonacie. I co mam tu jeszcze nowego wam pokażę. Zrobiłem sobie oczko wodne. Tutaj pod drzewem. Brakuje mi chyba jeszcze tylko dwóch kolorów rybek. No może do następnego odcinka uda mi się je złowić, żeby tutaj pływały. Wiem, że jest Minecraft 1.3. Niestety jeszcze właśnie nie mam tej wersji. Dlaczego? Otóż nie ma modów, które mnie fascynują w tamtej wersji. Dlatego jeszcze nie postanowiłem aktualizować Minecrafta. Jeżeli tak się już stanie, to po prostu zaaktualizuję i będzie wszystko cacy. Tak, teraz tutaj właśnie widzicie, rozciąga się nasz plac. Tam świątyni jeszcze nie wbudowałem. Nie chciało mi się, jakoś nie miałem czasu przez ostatnie projekty na Minecraft kreatywny. No jak widzicie, ten plac tutaj wygląda tak samo. Dosłownie identycznie go przekopiowałem, jeszcze wam pokażę na minimapce, bo tam nie mieliście takiej okazji. Tam jak widzicie taki zielony, taki inny kolor, to wszystko musiałem równać, bo dlatego właśnie Minecraft kreatywny nie jest na terenie takim górzystym, tylko jest na płaskim, żebym właśnie nie tracił czasu na równanie tego terenu. No i okej, żeby nie przedłużać, ja teraz udam się szybko do twierdzy. Tam pewnie się spotkamy koło teleportu. Ewentualnie pokażę wam, co tak śmiesznego wbudowałem, żeby odnaleźć potem tą twierdzę. Więc widzimy się za sekundkę. A jeszcze poczekajcie, zabiję myszkę. Podpaliła się? On tak ma chyba zaklęty ogień, okej. No to widzimy się za sekundkę.
Okej, no to wracamy. Jak widzicie, ubiliśmy smoka, to tutaj teraz nam kot miał, czy trochę przyciszę te dźwięki teraz. No, jak widzieliście, trochę zabawy z tym miałem. Na początku skończyły mi się strzały, musiałem potem bardzo, bardzo długo go siekać z miecza, dlatego przyciąłem jeszcze to nagranie, żeby nie było takie długie. No i co? Teraz już właśnie mam teraz, jak widzicie, 105 level. Tak naprawdę nie wiem, po co mi on. Oj, trochę nam się tekstur pak zepsuł, ale to nic, potem to naprawię. Teraz jeszcze wyjdziemy na dwór i pokażę wam jeszcze jedną rzecz, o której zapomniałem poprzednio. Otóż mam jeszcze kozę tutaj w zagrodzie. Musiałem tak dobudować tak na szybko. Wabi się Eleonora. Pokaż mordkę. Tak, bardzo śliczna jesteś. No. I właśnie to, co mieliśmy zrobić w dzisiejszym odcinku, zrobiliśmy. Postaram się teraz właśnie survival nagrywać częściej. No i co? Jeżeli się podobało, daj łapkę w górę, komentuj, subskrybuj mój kanał. No i cześć.